No hello, tutaj Purpose są ze mną.
Yo, siemanko wszystkim, Dzingis was wita.
I jest z wami też lajter, siemanko.
I Mardej, który zaraz przypłaci życiem.
Znowu...
Bo postawiliśmy pułapeczkę, tylko każdy z nas się boi przetestować, czy jak my w nią wejdziemy, to...
Nie, bo to chodzi pewnie o to, że jak oni są wariaty i biegną, biegną, to od razu pewnie się wbiją te kolce, nie?
A ten się nie zaprze? O, zobacz.
No nie wiem.
O.
Lajter, no weź sprawdź. Ty nie nagrywasz, a i tak stamtąd będziemy startować.
Znaczy...
No weź daj.
Ale przecież... O nie.
No weź.
Czekajcie, ale czekaj, czekaj, czekaj. Weź lajter tu wejść na to.
Mhm.
No wejdź, wejdź, lajter, no wejdź.
A jak to się...
Nic się nie stanie, wejdź.
Trzeba przytrzymać.
Czekaj. Dobra, ja wejdę.
Nie.
Dawać.
No i co, no jak zginiesz?
No idź tam, to trudno. Żyję.
O, nie, dobra, nam to nic nie robi w takim razie.
Ja bardziej myślałem o tym, żeby mnie to tak wystrzy...
Pięknie. O, dobra, robi nam.
Ale z tamtej strony, a z tej mojej strony nie robi.
Wiesz co, robi nam to, tylko że no generalnie oni muszą biec.
What?
Jak do tego podejdziesz, to cię rani.
No.
W momencie, kiedy to ten, tak?
Mardej, siemanko.
Dzień dobry.
Siema.
Dobra, słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki, że idziemy sobie na... Pamiętacie to drzewo takie ususzone, tam, co tam mołotowem próbowałem to rozwalić.
A!
Te pierwsze odcinki.
To był bardzo kiepski pomysł. Bardzo kiepski pomysł, żeby rozwalić to mołotowem, ale teraz mam bombę. Head bomb i idziemy to rozwalić.
Dobra, to biegniemy.
Dokładnie.
A gdzie to było?
No...
Ja myślałem, że znowu powie,
To było z latającym ogniskiem, tak?
że...
Tak, z latającym ogniskiem. Tylko że wiecie, to generalnie któryś to z tych domków, no więc musimy biec na horyzont, no tam.
Czekaj.
Nie, widzisz tam taki daleko, daleko, daleko.
Purpo, za tobą ktoś biegnie.
Tak, wiem, widzę. To...
Tam bardzo daleko jest taki młoteczek, to pewnie to jest to.
No to też jest możliwe, więc biegniemy do tego bardzo daleko młoteczka.
Au!
Pozdrawiamy młoteczkę, jeżeli kiedykolwiek nas obejrzy.
Dokładnie. A w ogóle...
Bardzo sympatyczna youtuberka.
Nie znam.
Ja znam.
No kiedyś miałem okazję z nią nagrać, także bardzo miło to wspominam. No ale nieważne, jedziemy dalej.
A myślałem, że powiesz, że plan jest dzisiaj taki, żeby zasadzić buraki normalnie. O, Ale zobacz, jaki on fajny, patrz.
No ty byś to tylko sadził.
E, ty mój kochanieńki malutki, ty taki tyci, tyci. A to tatuś...
Dżingis Farmer.
Dziubu, dziubu?
Dziubo, dziubo?
Ej, tu coś leży, nie?
Idziemy do tych namiotów po prawo, tam jest sporo jedzenia i by mi się przydało troszeczkę.
Znaczy, bo tutaj namioty namiotami, a tutaj jest ich wioska, nie?
Tyły.
Ała!
No to trzymaj blok, jak biegasz.
Czemu nie trzymacie bloku?
Co oni tu mają?
Znaczy wiesz, ja sobie radzę z nimi, więc ja nie za bardzo muszę.
Patrz, oni tu mają z tego zrobionego, z parasola. Czek, nie przeszkadzaj, nie bij, bo patrzę, nie?
Z jakiego parasola? Gdzie ty widzisz parasol?
No tu, przy tej czaszce, zobacz, nie widzisz rączka od parasola? No co ty?
Co?
No nie mów, że nie widzisz.
Ja tu widzę aparat, że on trzyma w gębie.
Widzę te niebieskie, tak? Ale to nie wygląda jak parasol.
No ale parasol normalnie ma tutaj, no patrzcie się na to, tu.
No parasol, no.
Co? Co ty gadasz?
Ja w tym nie widzę parasola.
Co, Dzingis?
No nie mówcie, że nie widzicie parasolki tutaj takiej już zepsutej, same druty, tylko ten stela. No odejdź ode mnie, bo parasol im
Chodzi
Nie, kompletnie.
pokazuje, nie?
o to? Może o to chodzi.
Dzingis, może ty przestań te nogi jeść, bo coś tutaj
No tutaj
Ty, ale ja tutaj...
te dziwne rzeczy zaczynasz widzieć.
też jest parasol, no.
Ja nie widzę tego parasola.
Jeden złożony, a drugi normalny, no.
Wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi, widzę.
Ale ja ich nie widzę.
Ja też nic nie mam.
No bo to takie bugi są, no nie?
Zamkniesz ryj?
Czasami widać, czasami nie widać. Trochę widać, teraz widać, teraz nie widać. No wiecie, takie tam.
Nie wszystko. A te liście do czego im służą?
Słabo.
Dobra, nie było pytania.
Ja nie, właśnie. Nie wnikałbym.
<clears throat> Nie.
Dobra, biegniemy, bo tu nos zaraz zastanie.
Te, a tutaj też coś mają fajnego, zobacz.
Co mają?
Co tu wisi na tych sznurkach? Palce.
No weź, dobra, idziemy.
Łyknij.
Coś mnie przesuwa.
No.
Ale fajne. <coughs>
Chodźmy, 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 chodźmy.
Biegnę, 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 biegnę.
Toż idę, nie? Za tobą, pierwszy jestem prawie. Tużem za tobą biegnę, Purposie, ty.
Dobra, na przełaj.
O, płyną.
A wiesz o tym, że tu są, ten...
Płynę z wami.
Rekiny?
Aligatory.
No.
Aligatory.
Ale nie, ale w tym bajorku akurat nie ma.
Ale aligatory są.
Nie, w tym bajorku nie ma.
Skąd już?
No bo to bajerko już tyle razy przepływałem, że tutaj nie ma aligatorów.
Zapewniasz nas? Założę się, że mnie jakieś ugryzie. Na 100%.
<laughs> A ty chyba nawet miałeś kiedyś skin coś z aligatorkiem, z tego co pamiętam w Minecrafcie.
To.
No Mardej.
Ja?
Tutaj.
No, dawno temu.
Nie, ja miałem, nie, jeżeli ci chodzi tego zielonego, to to był Creeper Hunter tak zwany. Tam była głowa Creepera.
A, wyglądał jak aligatorek.
<laughs>
No niech będzie aligator.
No właśnie, ja pięknym aligatorem wygrałem ostatnio Master Builders.
Mardy aligator.
No tak, tak, tak.
Mhm. No.
Tak.
Mhm.
I się żalę w ogóle się żalę, bo na ciebie, Purpos, bo ty mówisz, że już się ze mną źle nagrywa Master Builders.
No pewnie, że się z tą źle nagrywa Master Builders. Dopóki robiłeś totalne kupy, było śmiesznie, a teraz robisz za ładnie już, no.
<laughs> Progres.
Jak źle, to niedobrze.
To niedobrze, jak dobrze, to jeszcze
Jak dobrze, to nieźle.
No
gorzej.
No.
dokładnie, no przecież no Polak jestem chyba, u mnie nigdy nie może być dobrze.
No.
No dobra, ale wiecie co?
Ej, bo my tutaj zmęczeni chodzimy, tak uciekacie sobie.
A ja latam w ogóle, biegam, skaczę.
Ryby są w ogóle, ty.
Tak, ryby można łowić i kiedyś już łowiłem.
No właśnie. Ach.
I co, udało ci się?
Oczywiście. Mi miałoby się coś nie udać?
I co wyłowiłeś?
Normalnie to jest proste, bierzesz po prostu tą włócznię, taką masz ją na dole, każdy ją chyba ma. Upgraded stick to nie? Weak spear. Okay, widzicie? Takie coś? Jak weak spear?
Purpos, coś ci na rękach wyrosło.
Nie.
Jakieś brodawki.
Co nie.
Mam tylko upgraded ten.
Lajter, lajter, lajter.
Co?
Nie mów, że sobie zbroję zrobiłeś.
Upolowałem dla ciebie jaszczurkę.
No zrobiłem.
No.
Słodko.
Dobra, gdzie my idziemy?
No idziemy tam, gdzie nam light.
Ej, poczekajcie na nas, ludzie.
Dobra, no to czekamy.
Chłopaki, mam jaszczurkę, mam jaszczurkę.
<laughs> Wspaniale.
Daj gryza, bo głodny jestem.
Smaczna, podzielę się.
Zacznijcie od ogona, pamiętajcie, że jej odrasta, więc będziecie mogli ciągle jeść.
Nie no, samą
Tak jest.
<laughs>
głowę mam, niestety.
O, no to już w ogóle lipa.
To nie, głowa jej nie odrasta.
Ale oczy mają dużo białka, więc
<laughs>
Mhm.
Berygryn się znalazł.
Jakoś sobie poradzimy, chłopaki.
Ja biegnę tam, gdzie lajter powiedział, że powinienem biec, więc jeżeli źle biegniemy, to wiecie, do kogo mieć pretensje.
No tak mi się przynajmniej. Nie, to tam na lewo, bardziej.
To na lajtera.
No to przecież ja biegnę na lewo, tylko wydaje mi się, że to nie to.
Bo tam mi się przypomniało, że tam było ten latający coś.
Dzingis przez pnącza. Jak w dżungli.
Opa.
Znaczy wiesz co, mi się wydaje, że ten młotek, do którego my idziemy, ten najbardziej na lewo, to jest to pierwsze miejsce, gdzie myśmy zaczęli budować domek.
Ale przecież tam nic nie było, tam
Uuu, wioska! I to jakaś bardzo duża wioska.
to powie tak tam.
Szukaj katany, szukaj katany.
Ty, tu są skrzynki. O, tu szukamy katany.
No to przestań, kurde, otwierać wszystko, bo ty wszystko <laughs> bierzesz.
Nic nie otwierałem, jeszcze nic nie otworzyłem.
No to start.
Panowie, nie musimy tam wcale iść, bo tu jest miejsce na bombę, w tej wiosce.
Okej. No to widzisz, Lajter pokierował, Dzingis, aport i no. I dobrze pokierowałem. To się liczy.
Czy Dzingis jest z nami w ogóle?
Tak.
Cały czas.
A nie, bo myślałem, że znowu nam uciekł.
Ja po cichaczu wam tu wszystkie walizki już pootwierałem.
Właśnie
O.
Aha. A jak host otwiera, to już nikt inny nie może z niej nic wyciągnąć, ale...
zauważyłem, kurde.
I dobrze wam tak.
Nawet jeżeli
O!
inna osoba otwiera, to...
O, linka.
Co to jest? Nie wiem, już myślałem, Purpose, że to jest to, o czym myślimy, wiesz, zobacz, takie zielone krzaczki, byśmy sobie
To można się powiesić.
Aha.
usiedli <laughs> później.
O, szmaty.
Wyluzowalibyśmy się wreszcie, nie?
No właśnie, bo ja zacząłem walczyć
Co to jest za muchy latają?
z nałogiem.
Tak. Dzingis wbił 10 tysięcy! Ja! Dlatego rzuca palenie.
No właśnie, także dzięki wam wszystkim za to, że się zasubskrybowali Dzingisa i synka, bo to nie tylko moje subskrypcje, ale
Wow.
Oczywiście.
synka w postaci Szymonka i Lajterka, no i oczywiście Madzi, która jest fenomenalna, jak nam się tutaj...
Która nie jest synkiem. <laughs>
Nie jest synkiem, no to prawda, że też nie jest synkiem, ale za to jest fenomenalna, jak wbija nieraz na nagrania.
O, garnek tu jest.
Garnek.
Garnek.
Ale patrzcie, jakie oni mają ognicho fajne.
No.
No. Wiecie co?
To rozwalamy to miejsce na bombę.
Katany tu nie ma, ale też jest...
Fajnie.
Fajnie jest. Dobra, to co, podkładać tą bombę?
Gdzie to
Co to jest?
Bunkrów nie ma, ale tak jest fajnie.
miejsce na bombę w ogóle jest? Znalazłem snack. Mogę zjeść.
To podkładaj tą bombę. Gdzie ty tą bombę będziesz podkładał?
No.
No właśnie nie wiem, ale ja nie wiem jak się...
Dobry bywał.
O, uciekajcie!
Chłopaki.
Ja stąd obserwuję.
Ło.
Wybuchło.
Leci kamień, leci.
Zegarek był jakiś.
A, to chyba jedna... Zegarek był?
Chyba po twojej bombie, ale tak to nic.
Lina.
Chłopaki, ale ja utknąłem na górze.
Jak to, gdzie znowu utknąłeś?
Mardej, złaź, tutaj na dole nic nie ma.
Ale tutaj jest wysoko.
No, idę po
<laughs>
Patrz, oni ścierki sobie
niego. No.
Ej, ale naprawdę tu nic nie było?
suszyli. No nie.
To może jeszcze jedną bombę tu wpakuję. Może
A rzuć.
O!
to trzeba jeszcze raz rozwalić.
To rzuć. I chodź na ognisko, bo z ogniska fajnie widać, jak się wybucha. Chodź tu.
Tylko czekaj, bo ja nie pamiętam, czego się tu używało.
Moneta, zegarek, chyba ten.
O, tu są części do bomby.
Mam.
Bierz.
Dobra, biorę to, biorę to.
O, ptaki.
Tu na górze było jedzenie, ło.
Dobra, uwaga.
Poszła bomba, cofaj się, Mardej, bo...
Poszła. Mardej!
Idź stamtąd! No,
No co za Mardej, no.
Czemu mnie nikt nie uprzedził?
No przecież krzyczeliśmy.
A przed chwilą krzyczeli.
no nie ma tam
Nie, no dobra, to lecimy do tego drugiego miejsca, bo tutaj jednakowoż tutaj
dziury.
Zmarnowaliśmy tylko.
to była straszna lipa, no.
He.
Ale...
Ciekawe, a jak sądzicie, gdzie są mieszkańcy tej wioski?
Pewnie zabiliśmy ich.
Zjadłem ich.
<laughs> Dobra, nie, to idziemy dalej.
O.
Dobra.
Bo to brzmi w ogóle strasznie. Może po drodze znajdziemy coś jeszcze fajnego.
No muszę znaleźć.
Ja lubię te nasze wyprawy, bo ilekroć my gdzieś nie idziemy, to kurde...
Ale to jest pięknie, przepięknie to jest. W tym The Forest.
Gdzie wy jesteście?
A co to jest oto tutaj, na tym? Co to jest oto?
To jest effigy chyba, a nie, to jest jakaś roślinka, ale nie da się jej posadzić, dzingis, ja ci mówię.
Nie, nie, jakieś... Ale co? Ale czekaj, a nie da się? A da się...
Skrzyneczek nie pootwieraliście.
Ale czekaj, zniszczyłem ją.
Potwieraliśmy. Gdzie ty jesteś, Martyra?
Nie wszystkie. Ja dwie otworzyłem.
Dobra, biegnę.
Bo Purpose zgubiłem tak samo.
Dobra. Jest, znaleźliśmy to miejscówę. Miałeś rację, lajter.
No i co, i co? A to.
Ale to chodźmy może, skoczmy sobie na ten,
No jak?
Na łódkę pozbierajmy rzeczy.
na łódkę właśnie.
Zobacz, jaki mamy ładny jacht, Mardej. To wszystko nasze.
Czekaj, zaraz zobaczę.
To jest nasz jacht.
No, to je nasze.
A tam żółwie łaziły.
Łe, no żyć nie umierać.
A tam dalej są reki, a tam dalej...
O, masz, jest żółw! Mardej, chodź, będziesz zrobić sobie miskę na ten, na deszczówkę.
Mardej, łap piłkę. O, nie złapałeś.
O!
Ja pierdzielę, jaki on jest...
O, jaką piłkę? Już biorę.
A tam dalej masz rekiny.
Nie piłkę, żółwia!
A tutaj masz rekiny, to też jest nasze.
Masz, już go zatłukłem.
Dzingis, Dzingis, mam dla ciebie piłkę.
Mardej, chodź po rekina.
Nie chcę, żółwia bierz.
Proszę, piłka. No czemu nie...
Tu masz rekiny.
Żółwia go bierz. Bo z żółwia jest mięso dobre.
O, to jest
O, jeszcze jeden. A co to jest? Co to jest w ogóle?
Pozabierałem z żółwia. Ale ja nie pozabierałem z żółwia. Okej. O Boże.
Dzień dobry, panie żółwiu.
Dajcie mi zabić żółwia, bo ja ani jednego żółwia jeszcze nie zabiłem nigdy.
No bo musisz go celować w głowę, nie da się, w skorupę go nie zabijesz.
O, mój się obrócił aż. O.
No dobra, ja mam sporo już tego.
Dobra, zgarnąłem. Tego już nie mogę. Gdzie jesteś?
Mam głowę żółwia, jak słowo.
Wiecie co? No, a tu chodź, Mardej, Mardej, chodź za mną, to ci coś pokażę fajnego.
A nie można z tych żółwiowych, tych skorup zrobić takiej jednej pływającej
Idę, idę. Rekiny.
Tak, bo najlepiej jakby było tego można zrobić ten, zbroję po prostu.
czegoś?
A
No.
No.
może da się? Nie no, nie da.
Czemu nie mogę tego podnieść?
I wojownicze żółwie ninja by było.
Ej. Ej, wiecie to, że żółwia skóra?
Ale mogę was bić skorupą.
No da się, właśnie zauważyłem. To dobra, idziemy na ten jacht?
Tak, idziemy na jacht na szybkiego, bo się zaraz zacznie robić ciemno.
Tu, i później jeszcze do tego.
Kto jest odważny i pójdzie na jacht, bo tutaj rekiny i te sprawy, nie? A?
Pewnie, że ja.
Ja idę, ja płynę sobie.
No dobra, to ja też sobie płynę.
Idzie, rekiny pewnie wezmą ostatniego.
I zaraz, zaraz, zaraz zginiemy wszyscy, coś tak czuję.
Ha!
Mardej jest za nami i on jest najgrubszy, możecie go zjeść.
A przynajmniej jestem biały.
<laughs> A Dzingis nie?
Ale czekaj, przepraszam.
Dzingis też.
Dzingis chyba był Meksykaninem.
Nie, był biały.
To lajter i ja jesteśmy
Był. Jest biały.
A niech cię, Dzingis!
Meksykanami.
Co ja?
Czekaj, muszę sprawdzić, jakiej jesteś maści.
A niech cię dundel świśnie. No jest biały, no. <clears throat> Mówię ci. Znam się na rzeczy.
Tu jest dużo strasznych rzeczy, jak lubię tutaj chodzić.
No dobra, no jesteś, no.
No, tu jest fajnie. O, butle z tlenem.
O, mordę ktoś...
Zwracam honor.
O, znowu jacht. Gazeta o jachtach. Tu jest fajnie.
Gazeta o jachtach.
Tu jest fajnie.
No, tu jest naprawdę sporo fajnych rzeczy.
No ale mordę piłują!
Możecie ruszyć się i dać mi przejść.
Nie!
I
Mleko.
Kurde, słabo.
dalej są nieumyte naczynia, chciałbym zwrócić na to uwagę.
I to lajtera wina oczywiście.
Dokładnie. Dzingis. Dziękuję.
Proszę. No trochę wziąłem tego, ubranek. No ale to przepuść mnie, no. O, dzięki.
No dobra, już proszę, no.
Czaszki.
Czaszki, czaszki,
Więcej czaszek.
Dobra, już obrabowaliśmy po raz setny ten jacht, możemy wracać do gry.
czaszki. Tu butle są w ogóle te, wiecie?
Tak, wziąłem.
To były jeszcze sznurki na górze.
Batoniki. Podniosłem te
A, tak.
A w ogóle ktoś mi powiedział, że gdzieś to możemy znaleźć ten aparat do oddychania.
butle w razie czego.
Tak, w którejś ze wiosek lub na plaży.
Sorry, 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 proszę bardzo.
O, batoniki wzięliście z szafeczki?
Tak, wziąłem.
Ja wziąłem.
Dobra, płyniemy tam, nie?
Walkmana sobie możesz, Mardej, wziąć tutaj.
Tak, Walkman jest sponio. W ogóle człowieku, jaką muzyczkę można sobie zapuścić, to szok.
O tu leży, o.
No to by wziąłem go. Wziąłem, wziąłem.
No to weź go sobie do ręki, to będzie muzyczka lecieć.
Czekajcie. Walkman, gdzie jesteś?
Tu, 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 tu.
To jest walkie-talkie? O, jest.
O, tu jest lina jeszcze na zewnątrz.
Namówiłem.
Tu.
Dobra, płyniemy, ej.
No ja już prawie dopłynąłem.
Ja utknąłem na jachcie.
Trzeba przeskoczyć, wiesz?
No to jest nic nowego.
Robisz hop i przeskakujesz przez tą barierkę. Nawet możesz powiedzieć hop.
Wiecie co, ja się boję, bo zaczyna się robić ciemno, a ja coś czuję, że te rekiny to właśnie sobie tak lubią po ciemku.
Ale tak to chyba jeszcze nie robiliście, co?
Jak?
<laughs>
Po wodzie biega, zobacz.
Ja pierniczę, nie no.
<laughs> Da się po wodzie biega.
Jestem Jezusem.
<laughs>
To Mardej.
No nie no.
Dobra, tego jeszcze nie robiliśmy, <laughs> dobra.
Nie, masz rację, jesteś pierwszy.
<laughs>
No dzięki, biegaj po wodzie.
Pierwszy do zbanowania.
No, dokładnie.
Oj, tam exploita tylko znalazłem, nie przejmujcie się. <laughs>
Dobra.
Nie no, dobra, to ja robię bombę, czy ktoś inny chce zrobić bombę i rzucić?
Effigy tu jest. Jak się robi bombę? Ja nie mam monety chyba, więc nie bardzo mam jak zrobić.
No dobra, to ja zrobię bombę, skoro już wiem jak.
A ile masz tych monet?
Dużo bardzo.
Gdzie ty je znalazłeś?
Pyk.
Nie wiem gdzie, po prostu je miałem przy sobie, więc musiałem je wcześniej wierzyć.
Pyk i pyk.
To nie tutaj gdzieś. O, to nie tutaj, o, zobacz.
Gorzej, że z zegarkiem.
Purpose. Ja mam zegarki 3.
No już? No przecież ja już mam, no już mam to. <clears throat> To tutaj.
Na pewno tutaj? Aha.
Tak. O, uciekać!
Ano.
Uciekać!
Tym razem nie padnę.
O ja pierdzielę, alkami wywaliło.
I co ja tu znalazłem? Zegarek? Naprawdę?
Zegarek i linia.
No naprawdę?
To może jeszcze... Może tutaj jeszcze jest jedno, tutaj o tutaj to wygląda jak ta bomba.
To co, nie, to takie tylko dziury mają?
Może to są takie, nie wiem, w jednym możesz znaleźć coś fajnego bardzo, a w drugim coś lipa.
Nie no, bo to na razie to jest do dupy, no. Do dupy z taką robotą. To jest ciepło, tu ciemno, a my co?
To po co ja tu w ogóle tyle przybiegłem normalnie, no?
Nie
Ja też nie wiem. Wiecie co,
I swoje moje...
jesteś jedyny.
co wy na to, żeby okrążyć wyspę w ogóle po tym, po plaży?
Jachtem.
Po plaży, żeby wiecie, może znajdziemy ten? Jak we czwórkę będziemy szli tak jak najbardziej.
Tu coś jeszcze jest, co to jest w ogóle? Coś wziąłem, jakiś proch chyba był tu.
Ja przypominam, że tutaj mamy ognisko na drzewie, nie? Bo lajter tak postawił to ognisko na drzewie.
No.
A co to jest oto? Jakiś proch, czy co to? Jakiś piasek tu leżał?
Jakie? Nie wiem, pierwsze.
No czekaj, ja zobaczę, co to było, co to mogło być. Wyglądała jakaś taka kubka piasku.
Nie leci mi muzyczka, czemu?
Bo musisz kliknąć myszką, znaczy kółkiem myszki.
Ale mi kółko myszki nie działa, co za beznadzieja.
No to już ups. Dobra, ja bym proponował biec.
Co jest?
<laughs> Biegnę za tobą, bunny hopuję.
Biegnijmy.
A czekaj, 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 bo ta latarka w ogóle to my ją zużywamy, a wiesz, że ona ma ten, nie?
Bateria. No i co?
Baterię.
A ja mam baterię przy sobie w razie czego.
Też mam baterię. Po co są, żeby je zużyć?
Ja też mam baterię.
A zbieracie te rośliny, z których można później się leczyć? Czy tak sobie jak zwykle
Oczywiście, że zbieramy.
Zbieram jak widzę.
na pusto pobiegacie?
Oczywiście, że zbieramy.
Tak wam nie wierzę.
Zbieram jak widzę.
No ja właśnie na przykład mam medsy już w tym momencie.
Aha, no teraz to specjalnie żeś tak kurde zrobił.
Co? Oj, słyszałem kogoś drącego ryja, więc prosiłbym, żebyśmy się zabezpieczyli za pomocą... O, widzę już nawet kogoś, kto drze ryja.
No biega już tam, o.
Tak.
Go, go! Go, go!
Power Ranger. Tutaj znowu są kolejne rekinki i dużo rzeczy dziwnych.
Spokojnie, umiem biegać po wodzie.
Kasa leży.
Aha, te rekinki, dobra.
O, znalazłem końce, no.
Czemu nie?
Leżą na plaży.
No mówiłem. Dużo końców.
Butelka.
A czekaj, a wiecie, że tego rekina można było rozciachać?
Tak, tak.
Ale nie da się z niego mięsa.
Ale nie, no, dokładnie.
I zobacz, i się dwa z niego zrobiły od razu?
Tak, ja kiedyś zrobiłem z nich nawet 3, nie wiem, czy pamiętasz.
No, pamiętam z samego początku.
Tak się mnożą dziwnie.
Dobra, to co, lecimy wokół wyspy?
No.
Taka wycieczka?
Może coś znajdziemy.
To w twoją stronę tam?
No, na przykład.
Tak, tak. Trzy.
Tour de the Forest.
Tour de the Forest plażą.
O, patrzcie, tutaj fajne rzeczy na tej plaży można znaleźć.
Plażą dookoła The Forest.
No zostaw tam trochę.
No to tu masz jeszcze jedną, no.
No co wy się tam kłócicie?
Tu masz, tu masz. O, wpadła do wody. Ha!
Chłopaki, czekajcie!
Nie.
O, mam.
God damn you!
Dobra, ja tu biegnę, ja tu lecę, biegnę. Bo ja szukam aparatu do oddychania.
Co to? Myślałem, że zdjęć.
A tam generalnie nie wiem, czy wiecie, co jest, dokąd dotarliśmy. To myśmy dotarli do 1/3 całego zadania, bo tam są jeszcze dwie pary metalowych drzwi.
Mhm.
Jakbyśmy to przepłynęli z tym aparatem. I na końcu jest jakiś boss, najsilniejszy w grze, jakiś wielki John Cena.
Aha.
John Cena?
No, taki ogromny jest.
John Cena.
Du, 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 du.
Ale jak chcesz zabić kogoś, czego nie widzisz?
Tym, tym, tym.
Kogo nie widzisz? No właśnie.
A to dlaczego?
To wtedy się zamyka oczy i bije na oślep.
No właśnie. Jak możesz zabić coś, czego nie da się zobaczyć?
<laughs> John Cena.
Tak jak chciałbyś zabić powietrze.
<laughs>
Bierzesz siekierę i masz za zadanie zabić powietrze.
Ej, mi się zimno zrobiło.
No, to jest wykonalne. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Wierzymy w twoje umiejętności, Purpose.
Ja nie podołam.
O, mecy tu leżą. Wiecie co? Tutaj są mecy. Rozejrzyjcie się dokładnie.
O, widzę tutaj tylko alkohol.
O, piłka. Chce ktoś ze mną pograć?
To już rozumiem, że musiałem wszystkie wyczyścić mecy.
Nie, chyba osobny item.
Dzingis, łap.
Nie, bo ja sobie tutaj ładnie zbieram.
Nie mogę unieść więcej flar, to jest niesprawiedliwe.
Ja mogę.
Czego nie możesz więcej unieść?
Flar nie mogę więcej unieść. Właściwie może załaduję sobie flary.
Ja to nie widziałem flar. O, snacksy tu są, ale fajnie.
Gdzie masz te tam?
Czekajcie chwilkę na mnie.
O.
A jak się flary ładuje?
Musisz wziąć flargana i flarę, wtedy możesz klikać sobie to i ci się ładuje.
Ale czar. A gdzie?
Tylko nie wiem jaka jest ten wielkość.
What the fuck?
Coca-Cola.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Co się ma dziać?
No nie słyszycie tego?
Może to u mnie? Poczekajcie.
Nie, to raczej chyba u Lajtera, bo przestał mówić.
Nie, nie możliwe. Halo, halo. Jak to?
Ale słyszycie ten huk?
No tak, halo.
Ale u kogo? U mnie?
A to Dzingis chyba, skoro tego nie słyszy, to u Dzingisa był szum.
Ja słyszę takie szumienie
Ale już nie ma.
Nie.
straszne.
Halo, słychać mnie?
Słychać wszystkich.
No to ty Dzingis.
To nie mogło być u mnie, bo ja słyszałem to.
U Dzingisa mówię, że to było,
A, myślałem, że to ja.
A u mnie niby się skąd by się to wzięło się.
skoro nie słyszał. Ale no, skoro wszyscy to nie słyszą, a ty nie?
Dobra, chodźcie, to żółwiowi zameldujemy.
O, znalazłem jakąś dziwną walizkę. Znowu się dzieje.
O, dobra, jest cisza. Ale fajne.
Czekajcie, no.
Purpose, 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 łap.
Ale... No.
Bo ja wam powiem jedną rzecz.
Czemu nie złapałeś?
My musimy się przenieść na jakiegoś TS-a, nie?
<laughs>
No, zdecydowanie, coś się strasznie drze. Dobra, biegniemy, panowie.
To mam jakąś walizkę zamkniętą na klucz.
To otwórz ją.
Z kłódką, ale ona jest z kłódką i bije nią siekierę i nic, nic.
Bo musisz w dół niż walić siekierę.
Tak, nie możesz tak na ten, no bezczelny.
Nie dobrze.
No co bezczelny, jak?
No to ty byś musiał to zobaczyć, co otworzyłem skrzynkę, a ten przyleciał i mi zarąbał jej zawartość.
Dobrze, synu, cię nauczyłem, dobrze.
Se otworzyłem se, no.
O, piłka kolejna.
No pomoże mi ktoś tą walizką, z tą tu?
Jakiś... Dzingis, z jaką walizką? Ty jesteś kurde mile od nas.
No właśnie.
No ale to coś musi być ciekawego, skoro się nie chce dać tak łatwo otworzyć.
Ale no każdą się tak otwiera samo, no.
Ale to jest metalowa skrzynka.
No wszystkie są metalowe.
To może użyj bombę do otwarcia tego. Nie obiecuję, że zostanie zawartość, ale...
I weź.
Pokaż, co ty tutaj masz.
No to!
Dzingis, to jest otwarte.
No, to jest otwarte?
To jest otwarte.
To jest zamknięte u mnie.
To jest otwarte.
To jest zamknięte, mam kłódkę.
To jest otwarte. To jest otwarte i to były flary.
Tak, ja też tutaj miałem flary.
Jak ja mam na tym kłódkę normalnie.
Dobra, chodźcie.
No to coś musiało się zbadżyć. O, ja jestem głodny.
O, ja też.
I strasznie drze ryja coś bardzo.
Strasznie coś bardzo dużo ryja.
No tak, no mówię jak jest.
Rzuciłem gdzieś kamienia, ale nie mogę go znaleźć. O, mam.
Tam.
Ja pierdzielę.
Dawaj kamienia!
Okej, trzymajcie. Leci.
Dobra, uwaga, rozmnażam rekiny.
Nie ma tak łatwo. Trzeba mieć szybkie paluszki, lajter.
Jaki? O, tego się nie udało.
Nie chciałem zabierać. Tak od razu nie chciałem zabierać, kurde.
Dobra, to lecimy. Lecimy, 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 panowie, bo tu czas nas nagli, już mamy 23 minuty nagrania, ale w sumie dobrze mi się nagrywa, jest fajnie.
Mi ogólnie jest zimniutko.
Po co to się...
Uwaga, łapcie kamienia.
Czy chcecie już kończyć?
Nie, oczywiście, że nie.
Łapaj kamienia, ty!
Łapaj.
Gdzie są kamienie? Potrzebuję kamieni.
A czemu wy tam zostaliście tak brzydko?
Tam, tam, tam.
Nieprawda, jestem tu za tobą, Purpose.
Szukamy maski, a nie się...
O.
No. Dzingis.
Biegnę, go patrzę, tutaj nieraz fajne rzeczy leżą.
Kamień!
Rozgląda się za kwiatkami po prostu.
Tu, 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 tu.
Ale ziarenków się... Ja ci mogę dać. Dzingis, ja ci dam ziarenka w domu, dobra?
Ja mam ziarenka.
Aha, no dobra.
On chce więcej.
Myślałem...
No to lajter złodziej normalnie kradnie mi moje roślinki.
Ale tu nie ma żadnych roślinków.
Po co chce?
Tam były. Przy domku.
Gdzie tam?
Przy domku.
Mamy problem.
Blisko domku.
<clears throat>
Gdzie jest problem?
Jaki?
Jak mam się nim zająć?
<laughs> Chcesz się nim zająć, to nam syp tutaj drogę, żebyśmy mogli przejść dalej.
Dobra, Dzingis, jesteś w dobrym miejscu. Poczekaj. <laughs>
Dobra.
Bo Dzingis to przewidział na 100%.
Tak, bo musimy tędy wejść. Na górę.
Co się stało?
To jest...
O co chodziło?
<laughs> Rzucam w Purpose'a kamieniami. <laughs>
Ale kto?
Ja. I najśmieszniejsze jest to, że ci się nogi zgięły, jak trafiłem.
No ha, ha, ha.
Złamałeś mu nogi. Ja bym...
Złamałeś mi nogę właśnie.
No. Dobra.
<laughs> Fajne te kamienie.
Kamienie. Dzingis, coś ty tak przestałeś mówić.
No.
Bo ja tu się rozglądam, naprawdę, bo wy tak biegacie jakoś tak chaotycznie.
No właśnie my biegamy...
Ja rozumiem, że wy czarni jesteście, musicie się chować wszędzie, no ale no, naprawdę nie bójcie się, nie bójcie się, ja mam grać, że jesteście moją własnością i jest okej, no.
No właśnie, my o tej porze dnia nie musimy.
Late. Ale naprawdę, my biegamy tak szybko, ale nawet i zauważamy...
Nie, no ale wiecie jak to wygląda? Lewo, prawo, lewo, prawo, jakbyście z hipermarketu z pełnym wózkiem uciekali.
O, tu na
Albo może biegli do hipermarketu, bo promocja na karpia.
No to tak mniej więcej to jest. Coś w tym stylu. Coś w ten deseń. Dobra, a czemu nie idziemy dalej? Bo tak nie wiem co. Dobra, ja biegnę stąd.
Ciemności egipskie normalnie.
A ty nie naprawiłeś monitora jeszcze?
Nie, no ja widzę, żartowałem, że ciemności.
<laughs>
Po co ci to Mardej drzewo?
Zawsze chciałem mieć ze sobą drzewo na wyprawie.
Po co ścinasz drzewo w ogóle?
Mardej się o drzewo.
Będziesz te... Lubisz coś dźwigać, to weź mnie na barana, no.
Okej, chodź, chodź, chodź.
Czekaj, czekaj, czekaj,
Nie machaj tym, bo cię...
Ej, tam coś jest, tam coś jest, tam coś jest.
czekaj, chodź.
W sensie jest plaża i widzę jakąś łódeczkę na
Skakuj.
Czekaj, bo ktoś tam krzyczał ostro.
tej plaży. No bo byście się nas trzymali, a my z Lajterem sobie grzecznie idziemy, prujemy przed siebie.
A no, widzę coś tam.
Coś jest na plażce, na małej plaszce.
Wow, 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 wow.
To może być ciekawe, a może tam będą skarby.
Prawie bym spadł.
Wiecie, nigdy nie wiadomo, kiedy wam się przydadzą kłody, dlatego wam noszę.
<laughs> Żeby nam rzucać pod nogi, tak, dzięki.
Żeby nam właśnie kłody nam rzucać pod nogi, dokładnie.
No, nie, zawsze możecie sobie zrobić tratwę czy coś w tym stylu,
Dzięki, dzięki, Mardej.
Wiecie co?
ale oczywiście, że rzucam kłody pod nogi, no no.
Mamy problem.
Jaki problem znowu?
Tu z zejściem jest problem.
A widzisz, dlatego potrzebna wam kłoda.
Żebyś się ześlizgnął.
Sturlacie się z nią. Tak, sturlacie się z nią.
No, będzie hardkorowo, ale dobra, ja zszedłem.
Ja myślę, że ja nie dam rady.
Też szedłem.
O, mamy łódeczkę, mamy jakąś łódkę, słuchajcie, więc coś już jest nieźle, już jest pięknie.
O, pyk, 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 pyk. Tu jest zimno, chciałem wam zauważyć, jakbyście
Jakiś
Mamy linę.
nie wiedzieli.
Mamy linę.
linę i chyba tyle.
I mamy linę.
Jakie hardkorowo, no zlazłem bez najmniejszych problemów. Mardej, skacz.
Oj tam, oj tam. <laughs>
No, no już, już.
Nie, no Mardejowi tam tego nie polecał, bo to jednak, wiesz.
O, lina.
Biegnę, chłopaki, biegnę.
Miała być
No i to tyle.
Idę za wami.
hardkorowa przygoda, ale znaleźliśmy tylko linię.
Dobra, no to lecimy dalej, no tam jest kolejna plaszka jakaś, nie wiem, czy widzicie.
Flaszka?
Flaszka?
<laughs>
No plaszka!
A.
Głodnemu chleb na myśli.
Jak nie chleb, tylko whisky, no.
Mardej, dlaczego ty biegasz z tymi kłodami? Chłopie, przecież jak ty biegasz z kłodami, to nie możesz bloków cisnąć.
Ale nigdy nie wiadomo, kiedy komu jest potrzebna kłoda, tak?
On...
Więc jeszcze mi podziękujesz za te kłody, zobaczysz.
Wiecie co, tu jest bardzo ładne miejsce. Chodźcie, zetniemy patyki i wykonajmy nam wyrok takim jak na Azji Tuchajbejowiczu, co? Na Mardeję.
Tak jest. Znaczy generalnie...
Nadziejemy go. Skoro już przyniósł te kłody, wykorzystajmy je do czegoś.
Ale ja bym chciał podkreślić, że tam jest jakaś wysepka.
No ale to najpierw go nadziejemy.
Dobra, ja mam pomysł.
No tam coś jest.
Jeżeli chodzi o patyki, to patyki się przydadzą do tego, żeby tutaj sobie zrobić na szybkiego nie ognisko, tylko tak łóżeczko,
Ognisko. Łóżeczko.
Co tam czytasz?
Namiocik.
namiocik.
On obrazki ogląda.
<laughs>
Każdy dorzuca coś od siebie. Mamy wszystko i tutaj zapisujemy.
Jest namiocik. Zapisujemy.
Tak jest i kończymy. Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. Trzymajcie się, ale kurde.
I pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia. Hej!
Na razie!
Na razie i cześć!
Cześć.